Siemaneczko, drodzy ludziska, z tej strony wasza strategika, to jest kolejny odcinek serii Przygody z WoTa. Dzisiejszym bohaterem odcinka jest Dynia 83 z klanu FOD, albo jak ja to lubię mówić, FUT, co nie? Jedzie na zacnym pojeździe rosyjskim 8 poziomu, czołg premium T-103. No, powiedzmy, nowa premka na rynku. Może nie taka nowa, ale no cóż. Jak widzimy, jest to dość duży kolos. Niszczyciel czołgów, bardzo duży, podobny do Su-100Y, tylko że Su-100Y jest pojazdem 6 poziomu, to jest ósemka, a gabaryty mają podobne, chyba Su-100Y jest ciut większy, tak mi się zdaje, chociaż głowy dać sobie nie dam uciąć. Jak widzimy, dość duża wieża, ale niestety, tak jak mamy w KW5 2 R2D2, niestety <clears throat> są to weak spoty, garnuszek duży. Jak się skontujemy, to coś to może odbić, wieża trochę też może odbić, ale tak to wchodzi w niego. Przynajmniej jak ja z nim walczę. Ale dobra, przejdźmy do już szczegółów. Pojazd ma 1250 HP. Trzy rodzaje pocisków. Wow, trzy, nie? Pierwszy pocisk, pierwszy rodzaj amunicji to zwykły i przeciwpancerny o przebiciu 258, uszkodzenia 440. Drugi pocisk to jest rodzaj pocisku też przeciwpancerny, 307, 440 uszkodzeń. I ostatni rodzaj pocisków to haeki, 65 przebicia, 580 uszkodzeń. Jak widzimy tutaj bohater bitwy no, na takim powiedzmy pospolitym zestawie jeździ, prawda? Bez racji, bez dużych apteczek, bez innych bajerów. W ogóle cała bitwa toczy się na mapie, jak widzimy tutaj, Pilzno. No, sytuacja niezbyt ciekawa, chociaż losowanie fajne. Mogłoby być na szóstki, ale na siódemki też nie jest złe, prawda? Mogłoby być zawsze gorzej, jakby na to nie patrzeć. Dobra, przerzućmy się na kamerę gracza, nie taką niewolną. No i właśnie próba kątowania. Pantereczka dwójka, no zbyt wielkiej peny nie ma, ale właśnie jak widzieliście, Dynka pokazał nam, że przy kątowaniu można odbić tym pojazdem. Mimo tego, że wielki jak stodoła, chociaż typy czołgi ciężkie japońskie mają tytuł stodoły, to ten czołg tak samo jak Su-100Y również można zakwalifikować. Wiata może z niego, może nie tyle co stodoła, co bardziej wiata, o.
Na razie nie zapowiada się nic ciekawego, jak widzimy. Kolega jeździ od punktu do punktu. Nic jeszcze nie strzelił. A bitwa przybiera niekorzystny obrót. Niestety przeciwnicy mają zdecydowaną przewagę. 2-5 w tej chwili. A już minęły 3 minuty i 7 sekund, 8 sekund. O, i teraz P34, siup. Taki sobie ta wymiana. U Somuła na przeładowaniu. Nam na szczęście losuje powyżej średniej 512 i Somułe <laughs> zostaje 71 HP, tak? Somule, o, Somule właśnie. Teraz Super Hellcata strzelamy za 488, znowu losuje. Ja powiem wam, robię dzisiaj maraton, kontynuuję maraton i jakoś <clears throat> na większości pojazdach słabo mi losuje powyżej średniej. Nie to żeby coś, ale no cóż, trudno. Kolega i... Super Hellcat jest, jakby ktoś nie wiedział, nagroda za lata służby. Odpowiednio tam trzy było, ileś odczekać, tak. A w ogóle misja, jaką nasz bohater robi, 11 na czołgi ciężkie i na obiekta 260 i misję czwartą na Chimerę. Dobra. Nie jest źle. Coraz bliżej 260, to dobrze. 2030 uszkodzeń to nie jest jakiś znaczny wynik. Ale dzięki nam, że tutaj staliśmy, postraszyliśmy tych przeciwników, oni nie wyjechali, to jest teraz 7-9, a nie 2-5, jak było na początku. Tak. Duża ostrożność ze strony naszego bohatera. Jakby ktoś nie wiedział, czemu nie pojechał linią jedną, dlatego że najprawdopodobniej bał się tutaj w tym miejscu tedeków i art ustawionych, które mogłyby go śmiało sklepać. Plus Somuła na przeładowaniu, gdybyśmy źle wyjechali, skąskowałaby nas, no to już po nas. Okej. Jak widzimy, prawa strona już całkowicie padła, medownia jest dead. I Pershinga 513, znowu piękne losowanie. Szczęście Dynka ma, że Że ci przeciwnicy jakoś go nie przebijają. Nie wiem jak, ale dobra. No, wykrakałem. Pardon, pardon. I Pershing zrobił głupotę. Mógł razem ze Somułą wyjechać, albo mogli poczekać, żeby się zgrali po prostu w czasie, bo tak to sami widzieliście. Somuła wyjechała, Dynia 83 wyeliminował jednego przeciwnika, przeładował i drugiego również wyeliminował. Teraz wracamy się na naszego kapa. Mądry wybór. Teraz skupiamy, skupiamy, skupiamy i... Mogło to nie wejść, mogło w sensie wejść w ziemię, o to mi chodzi. A jednak jeszcze go zgąskowaliśmy i pierwszy strzał, jaki widzę, poniżej średniej, tak? Dobijamy T69, super. To, czego może się obawiać nasz bohater, no to Art i E25. E25, co nie? Dobrze, że trzyma Dynka te swoje całe HP, bo przyda mu się. Zapewne jeszcze mu się przyda. To, czemu jak Tiger nie próbował go zgąskować, to jest zagadka dla mnie. Może on strzelił, nie zauważyłem. 422. Jak widzicie, ta duża alfa pomaga nam eliminować przeciwników, więc mimo tego, że jest to czołg dużych gabarytów, tedek dużych gabarytów, to nie orientuję się, tak z innej beczki, nie orientuję się, ile on ma rozrzutu na 100 metrów. Mogłem się przygotować, ups. No to teraz możecie w komentarzach na mnie nakrzyczeć, co nie? Ale jak widzicie, on jest za duży, żeby kampić w krzaku, bo to nie mógłby być krzak, panowie i panie, bo to musiało być drzewo. I to jeszcze dąb wielki, tak? O, widzę, że koledzy zależy... Koledzy... Pfu! Co ja dzisiaj mam? Koledze zależy na dobiciu tej arty, że aż dwa razy strzelił w bramę. Uff. No i E25, którego ja się tak bałem. I może nasz protagonista również został wyświecony, nie zdążył zgasnąć, zniknąć, w sensie zgasnąć, zgasł przecież, nie? No jak widzimy, już zgasł, tak, udało się. To, co było jego błędem, to to, że on się tutaj zatrzymał, świecił się przez ten cały czas i próbował w miejscu się obrócić. No, mógł troszeczkę uciec dalej, zgasnąć i wtedy wrócić w te krzaczory, a nie. Jak widzimy, bitwa zbliża się ku końcowi, jest 13, 14. O, Arta się pyta, gra życia.
No, może, mamy 745 HP, dwie arty, no. Wiecie, zawsze istnieje szansa, że dostaniemy podpałkę albo amoraczka, co nie? Albo neta nam wywali. I mamy pierwszą arcioszkę, wyjeżdżamy na pewniako, siup. Arta pudłuje z takiej odległości, trafia w budynek, my tylko zostajemy ogłuszeni. Zostało 5 minut 50 sekund do końca. My na chwilę obecną mamy 4550 HP, 720 odblokowanych, zablokowanych, nie odblokowanych, zablokowanych i 610 asysty. No i co trzeba zauważyć, 9 fragów. 9 fragów. Siup. No, 120. Uff. Arcioszka, już nie uciekaj. Takie coś to jest bez sensu. Widzicie, że gościu ma 9 fragów, no to już się poddajcie, dajcie mu tego pula. No i chyba Arcioszka zrobiła to, co przed chwilą mówiłem, wyjechała, dała się zabić, a dzięki temu nasz protagonista ma blisko 5000 uszkodzeń i 10 fragów. Podpowiem, że jest to pierwszy pool kolegi, więc gratulacje. Ja tutaj klaszczę. Mam nadzieję, że słyszycie, wy też mu pogratulujcie, czy to w komentarzach, czy może znajdziecie go na wocie i pogratulujecie, ale oklaski dla naszego bohatera. Więc dobra, teraz przejdźmy do wyników końcowych. A wyniki końcowe wyglądają następująco. Emeczka, no, dziwne jakby nie wpada za taką bitwę, prawda? Brutal. Pojedynkowicz, ogień skuteczny. Medal Dumitria. Medal Pula, właśnie pierwszy pool. Gratulacje. High Caliber, no i Top Gun. Jak wyglądamy na tle drużyny? No, my blisko 5000, drugie miejsce 1612. No, nasza drużyna trochę się nie postarała. 10 fragów, 1749 bazowego expa. Blisko było do 2000 i przekroczenia tej magicznej cyfry. Gratulacje. No, ale też troszeczkę szkoda, że się koledzy nie udało. Może następnym razem będzie 12 fragów i wtedy 2200 i może 7000? No, któż to wie, co nie? A szczegóły, no, zarobiliśmy 93 319, a na czysto 120. Tutaj mi nie pokazuje, były może, nie wiem, jakieś rezerwy łączone osobiste i klanowe, może. No cóż, dobra. Tak to wygląda. Więc zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania. Ja jeszcze raz gratuluję Dyni 83. Hej, cześć i cześć. Na razie, pa.